Dzień dobry, witam Was wszystkich na analizie kolejnego tygodnia lipca. Mamy 6 do 12, oczywiście lipca. 6 lipca mamy poniedziałek. Zasadnicze pytanie na poniedziałek brzmi, czy lubicie księżyc w Koziorożcu? Po pierwsze, który dodatkowo odbiera koniunkcję do Jowisza i do Plutona, a potem oczywiście do Saturna. Do południa dominuje taki klimat, a który z dużym prawdopodobieństwem można określić jako możliwość odebrania samodzielnego i skutecznego działania. Ale obserwujcie, bo to jest klimat Księżyca w Koziorożcu, który oczywiście ma kontakty z kolejnymi planetami. Wracając do pełni, jeżeli pełnia nie uświadomi Wam jakości Waszych działań i przekonań, którymi się kierujecie, to trudności wywołane właśnie aspektami poniedziałkowymi mogą Wam to mocno unaocznić. To przypomina trochę taki wilczy dół, ten układ z poniedziałku, a pułapkę zastawioną na siebie, o której nie pamiętamy i teraz właśnie w nią wpadamy i voilà, i mówimy, o, jak mogłam o tym zapomnieć. Do południa minimalne działanie z dużym rozeznaniem terenu, tak, bo te pułapki są, te wilcze doły, okoliczności i nastroju, który na pewno entuzjastyczny nie będzie, ale nie przesądzajmy, absolutnie nie wypowiadam się w imieniu wszystkich, tylko w imieniu tych aspektów, które są typowe. Dopiero po przejściu Księżyca do Wodnika i sekstylu Księżyca do Marsa odzyskuje się inicjatywę i można tę inicjatywę wykorzystać do działań, do pomysłów, które są raczej samodzielne niż grupowe. A 7 lipca mamy wtorek. Przede wszystkim jest spokojniej. Nie ma tego napięcia, które odczuwamy po pełni i które odczuwamy niektórzy z nas odczuwają przy koniunkcji Księżyca na przykład z Plutonem. Nie jesteśmy zbyt dokładni, ale na pewno możemy się pochwalić różnorodnością pomysłów i rozwiązań, tak? To jest nasza mocna strona. Działania są szybkie, obliczone na błyskawiczny efekt. I takie działania, które wymyślimy sobie, powiedziałabym w biegu, w locie, one są opłacalne i preferowane. Coś nam się objawi, róbmy to natychmiast, będzie dobrze.
Tak samo jak i odpowiedzi pojawiają się w sposób intuicyjny. Mamy jakiś dylemat, od razu wiemy, co zrobić i róbmy to. Większa jest też chęć zrobienia do czegoś udoskonalającego nasze metody działania. Można oczekiwać, że narzędzia znajdą się same. Słuchajcie, to jest też ciekawe. Nie trzeba o te narzędzia zbytnio zabiegać. Nikt nam nie miesza szyków we wtorek. To jest też istotne. Nie wpływa na nas swoim złym humorem, czasem swoją frustracją. Po prostu robimy, co chcemy. Mamy na to przestrzeń. Dobry czas na pokazanie swoich racji, wygłoszenie argumentów, nie z pozycji siły czy powiedzmy takiego racjonalnego wglądu, ale ogólnie przystępnych propozycji i informacji. Inni będą temu przychylni. 8 lipca mamy środę. No i Mars ma kwadraturę z cofającym się Merkurem, no i przynosi zamęt. No nie ma cudów, tak to będzie. Trochę szukamy guza, więc uważajmy. A wychodzimy z taką arogancką postawą wobec innych, a wszystko wiedzącą albo postawą, która po prostu będzie innych drażnić. Pamiętajmy, że inni też nie muszą mieć cierpliwości, ani ochoty, żeby cokolwiek zrozumieć, wyjaśnić, aby być na tyle spolegliwymi, żeby wytrzymać nasze napięcie. A raczej to jest taki element zamknięcia się w sobie, ale tak się zamykamy w sobie, że można to odebrać jako murkowatość, tak? Czyli inni znowu będą niechętnie do nas nastawieni, bo powiedzą, że jesteśmy gruboskórni, albo innych tak będziemy odbierać. Nie wyczuwamy sytuacji czy motywów działania innych ludzi. Właściwie podejrzewamy ich o wszystko negatywne i oczywiście z drugiej strony mamy vice versa. W rezultacie wystawiamy się na strzał w tym dniu, tym bardziej, że wchodzą nam w drogę okoliczności, mocno irytują jakieś niuansiki tego dnia, brak płynności w pokonywaniu przeszkód, a jedna przeszkoda pokonana, natychmiast pokazuje się druga. Czasem pojawia się tych przeszkód tak dużo, że zapętlamy się w sytuacji. Mamy też informacje, które się wzajemnie wykluczają. To jest jednak Merkury w kwadraturze. W związku z tym jest brak faktycznego rozeznania i takie działanie bardzo głupie, bardzo niekorzystne. Zatem odpuśćmy sobie działanie, odpuśćmy sobie to wszystko, co sprawia nam trudność, bo niedogodności, które mogą się pojawić, bo jak się nie pojawiają, nie ma sprawy, ale jeżeli się pojawiają, to przeczekajmy po prostu, tak będzie lepiej.
9 lipca mamy czwartek. No i już jest lepiej w ten czwartek. To jest taki czas, kiedy odpuszcza nas zmęczenie, zniechęcenie. Mamy zielone światło dla nowych pomysłów, projektów, które są nietuzinkowe, idących w stronę ekologii, poszanowania natury, poszanowania innych. To jest też ważne, żeby to wiedzieć. To jest też taka sytuacja, kiedy takie projekty dotyczące natury cieszą się dużym zainteresowaniem innych ludzi, czasem mediów, może nie wszystkich, ale niektórych tak. Mamy fajne pojęcie wspólnoty ogólnoludzkiej, tego, co nas łączy. I to jest dobrym motywem do nawiązywania rozmów, nawiązywania kontaktów, dobrą przesłanką, aby coś zrobić zupełnie niebanalnego. Nie musi się to w jakiejś formie brzęczącej gotówki pojawiać. Dobrze poruszamy się w rzeczywistości z wyczuciem kierunku, również zwracamy uwagę na potrzeby innych, na pomysły innych, mamy czas na wysłuchanie innych. Jeżeli są sprawy niecierpiące zwłoki, sprawy ważne, to to jest dobry dzień, aby je załatwić, czyli aby załatwić je w czwartek, albo załatwić je wtedy, kiedy Merkury przestaje się cofać, jeżeli oczywiście mamy tyle czasu. Pamiętamy, że on się jeszcze cofa, ale 12 już przestaje. A 10 lipca mamy piątek i powiedziałabym, że to jest taki dzień w sumie ciekawy, interesujący, jeżeli chodzi o aspekty, bo mamy Słońce i Księżyc w trygonie do siebie. Dodatkowo Księżyc ma sekstyle z Jowiszem i Plutonem. Powiem tak, to jest taki dzień, kiedy dostajemy to, na co sobie zapracowaliśmy. A wiecie dlaczego, nie? Tutaj w sumie sytuację układu Księżyca z Jowiszem i z Plutonem. Te dwie planety są w Koziorożcu, więc dostajemy to, na co sobie zapracowaliśmy. To jest też, otrzymujemy coś, co jest nam na rękę, ale nie przyszło nam to z łatwością. Tutaj nie ma czegoś takiego, że dostajemy, bo z gruntu wszyscy dostają. Nie, nie ma zasady równości. Trzeba się napracować i wtedy coś dostajemy, co jest fajne. Księżyc ma koniunkcję z Neptunem i w związku z powyższym nie nastawiajmy się na twarde negocjacje. Czyli albo coś dostajemy w tym dniu i mówimy fajnie, to mnie cieszy, albo nie negocjujemy. No, jeżeli nas nie cieszy, bo uważamy, że zapracowaliśmy na więcej, a dostaliśmy mniej, to nie negocjujmy. Przeczekajmy sobie. A w tym momencie mam Merkurego w RC, na Księżyc z Neptunem, to nie jest dobry moment.
Czyli nie będzie również działania tylko i wyłącznie według planu. Powiedziałabym, że wcale takiego działania nie będzie. Kwestie zarobkowe schodzą znowu dzisiaj na drugi plan. Liczy się idea, kontekst ogólny, bardziej zatem sprawdzać należy, co aktualnie się zmienia, czyli zmiana, bo jest taki dzień zmian, co wymaga dopracowania, czy powiedzmy zwykłego wyjaśnienia czasem swojej optyki, swojego stanowiska. Jakakolwiek opcja, optyka czy stanowisko by się nie pojawiło, to może być podobne do tego, podobne do tego, co pojawiło się już wcześniej, czyli na przykład pojawiło się 30 czerwca. Pamiętajcie o tej dacie 30 czerwca, ale summa summarum, jeżeli coś Was niepokoi, to tego 10 lipca w piątek można w jakiś sposób ugodowy to zniwelować. 11 lipca mamy sobotę. No i cóż, nie dajmy się ponieść naszemu poddenerwowaniu, wrażeniu, że wszystko rozgrywa się przeciwko nam, że wszyscy nam działają na nerwy i w ogóle wszystko jest nie tak. Panujmy nad emocjami. Zdanie czy słowo wypowiedziane za dużo może czynić spustoszenie w naszych planach. Naprawdę, to jest taki moment. To sytuacja, gdzie koniecznie chcemy mieć ostatnie słowo i wszyscy inni też to chcą mieć. To jest takie nieprzejednanie, to jest naprawdę dobre określenie i nie możemy sobie na to pozwolić. Odpuszczajmy, ustępujmy, odchodźmy. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że ludzie mogą być pełni złości w sobotę, z pretensjami, mogą mieć lekką agresję w sobie. Trzeba uważać, żeby nie być tego ofiarą. Właśnie reprezentując taką postawę nieprzejednaną, dolewamy tylko oliwy do ognia. Nie ma po co. Odpuszczajmy, odchodźmy. 12 lipca mamy niedzielę i cóż. Dlatego mówiłam o odpuszczaniu, że niedziela, analogicznie, była już analogia, ma dużo wspólnego z koniunkcją planet w styczniu 2020 roku. Ta koniunkcja, która się zdarza raz na 500 lat. Teraz Słońce ustawiło się w opozycji do tej sytuacji, do sytuacji ze stycznia 2020 roku i powoduje zupełnie inne odniesienie się do niej, inny ogląd tej sytuacji. Można powiedzieć, że zmiana klimatu, że pewnego rodzaju przekierowanie się, ukierunkowanie się na coś innego. Niedziela to zapowiedź, to może być zapowiedź trudnego tygodnia, dziwnego tygodnia.
pełnego tygodnia nawrotów sytuacji, czyli będzie mnóstwo analogii do stycznia 2020 roku. Będzie mnóstwo analogii do początku roku 2020. No, w sumie rok bardzo intensywny dla nas, brzemienny w skutki. Także liczmy się właśnie ze styczniem 2020 w tygodniu, który nastąpi za chwilę. Mogą być nieprzyjemności, mogą być informacje, z którymi nie wiadomo co zrobić, ale nic nie możemy zrobić na dobrą sprawę, bo jesteśmy postawieni przed ścianą. Mamy świadomość tej ściany. Zatem niedzielę, co z nią zrobić? Przeznaczmy ją na relaks, na jakikolwiek relaks. Cokolwiek jest dla Was relaksem, byle to było prozdrowotne, byle to było rzeczywiście rozluźniające, bo niedziela jest może nie zapowiedzią, ale pewnego rodzaju wstępem do sytuacji, z którymi się będziemy spotykać w ciągu całego przyszłego tygodnia, szczególnie początek tutaj będzie istotny. To są wyzwania, zatem dobrze się do nich przygotujmy. I tego Wam życzę na tę niedzielę lipcową.